Siemanko, już dziś, tak jak wam powiedziałem, robimy nowe Peterowice, bo tamte mi po prostu nie pasowały i tak dalej. Więc robimy szczególnie od tego nowe Peterowice. Oglądacie go samego końca, nie jego połowy, bo możecie stać bardzo coś dziwnego albo fajnego po prostu. My zaczynamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i lajkować i tak dalej. I robimy Create World. Dobra, nacisnąłem. Teraz niech się nam ładuje, a ja sobie możecie napiję trochę wody. Dobra. Dobra, więc mam nadzieję, że ten odcinek będzie wam się bardzo, jak najbardziej się podobał, bo będziemy robić mega fajne rzeczy. I też zapomniałem powiedzieć wam, że na tym, na po prostu tutaj mego modyfikacje różne, tacie, ale może to zobaczymy kiedyś. Więc oglądajcie szybciej serię z Peterowic. Ja zauważyłem, że mamy taki też taki dobry biom na budowanie wieżowców, ale nie aż tak, na takich domków tak bardziej, ja bym powiedział. I ten odcinek nie będzie trwał 56 minut albo coś takiego, <laughs> tylko normalnie 20 minut. No i zapomniałem wam też powiedzieć, że przepraszam, że nie było oczywiście live'a, bo miałem po prostu problemy trochę, bo mi się samo wyłączyło nagrywanie i tak dalej. Nie wiem jak, po prostu dobrze nie powiedziałem pa, ale po prostu miałem też problemy z wrzuceniem, bo przepraszam po prostu, że nie było live'a. Dlaczego nie zrobiłem craftinga pierwsze? To jest dziwne. Okej. Patyczki, patyczki mi dajcie. Dobra. Kilof, kilof. Dobra, teraz możemy kopać stone'a, bo mamy kilofa. Kilof, kilof. Dobra. Ej, coś mi wyskoczyło. Ale nie wiem co. Dobra, chyba mi po prostu wyskoczyło. To mogę zrobić, nie wiem. Nie widziałem. Ale tam. Więc tutaj potrzebujemy chyba tak 20 stone'a albo coś takiego, nie wiem. Ja sobie wykopię dirta, chyba wyjść. Tam jest dirt? To jest dirt, tak. Okej, to jest dirt. I tak chyba 18 teraz stone'a potrzebujemy. Więc 17 i mamy 18. Więc teraz możemy wyjść.
O, crafting table, bym zapomniał. Dobra, wezmę crafting table. Crafting table. To sobie wyrzucę, tego nie potrzebujemy. Dirta to jest tylko na nubku. Dirt. Tak, dirt jest tylko na nubku. Dirt jest tylko na nubku? A czekaj, ja widziałem też odcinek z Prosem, który używa dirta. Trochę dziwne, ale okej. Dobra. Więc kilof mi daj. Sikierę. Metk. Metk. Mietyk. Miecyk mi musimy zrobić. I teraz mamy. I zabierzmy sobie crafting table i idziemy na wielką syprawę. Do, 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 do. Uuu, jaskinia. Co my tu mamy? Możemy. Creeper, creeper. Help, help me, help me, help me, help me. Goni mnie? Nie. Ej, to. Ej, ty! Pamiętacie ten pewnie, ten pierwszy mój odcinek z Minecrafta i to był ten sam biom normalnie. Mi się teraz tak zrobiło. To było jakieś 2 miesiące temu, czyli bardzo dawno temu. No nie jest tak dawno temu. I my lecimy oczywiście po 1000 subskrypcji, więc dobijajcie, bo lecimy po 1000. I ja mam nadzieję, że wy aż do trzeciego tej numerki. Dobra. Uuu, owca. Owca. Mamy? Ty. A tu myślałem, że jakaś modyfikacja wyskoczyła mi. Nie wiem. Myślałem, że jakaś modyfikacja po prostu zrobiła Minecrafta i że już nie daje owce, mięso i tak dalej, i tak dalej. Dobra, grzybki, ty, ja dawno w ogóle nie jadłem grzybów. Ej, ty, co to jest? Za trawa. Trochę dziwne. Może jakaś nowa modyfikacja Minecrafta. Bo jest 1.21 110. I zaraz będzie 1.22. Więc już niedługo. Więc może będzie odcinek z testu, co dodali po prostu nowego. Wiemy, że już są Happy Ghasty i tak dalej, i tak dalej. Więc to też jest jeden plus, bo możemy na nich stawać i budować. Uuu, tu jest jakaś górka, widzę. I mamy węgiel, więc ja sobie wezmę węgiel.
Dobra, mamy węgiel, wungiel, wungiel. I wungiel mamy. Dobra, elo. I teraz trochę więcej sobie wungla wykopiemy. I dobra, idziemy znowu na sprawę. Ile mamy wungla? A, 7. To jest całkiem wystarczy. Dobra. Tam możemy wyskoczyć? Tak możemy, bo tam jest... A puu, niech pajmy tę drogę. Niech pajmicie w drogi, mama mia. Ale tam jest głęboko. Nie. Bo czy nie zgiń, nie zgiń. Mam nadzieję, że w tych Piterowicach nie zginiemy. Bo na tamtych Piterowicach też zginąłem, ale poza odcinkiem, jak po prostu nie grałem. Po prostu grałem sam na Piterowicach. Też zginąłem. O nie, tu będzie sypki śnieg. Tak pamiętam. Uuu, żelazo! Dlaczego ja tak wolno biegam? Żelazo! Dobra, zróbmy sobie trochę więcej. Wykopmy sobie. Co jest? I zrobimy... No, co jest? I zrobimy sobie piecyk, bo musimy, jakby my byliby głodni, wtedy mamy piecyk i możemy usmażyć nasze mięsko od tej takiej owcy. Tam nie pytajcie, kto to był. To była po prostu taka od farmerka owc. O kurde! Ma dzidziusia? Czy nie? Dobra, nie. Bo zawsze jak oni mają dzidziusie, to wtedy nas atakują. Bo tak, bo ja mam książkę o Minecraftu i ja znam się na rzeczach od Minecrafta, bo ja czytam chętnie czasem. I tak było tam napisane, że jak mają niedźwiedzie małe niedźwiadki, te, które urodziły, to wtedy ciebie atakują. A jak są po prostu sami, to wtedy ciebie nie atakują. I tam jest portal. Ej! Mam nadzieję, że tam mego... Uuu, już myślałem, że cię szybko zawali w tym takim odcinku, shorcie, tak jak wiecie, że ktoś postawił jeden blok i bomba atomowa przyszła. Dobra, to sobie otworzymy i to ma... Uuu, koksik! Koksik! Dobre! Ty, dobre, mamy dobre rzeczy, wam powiem. Ja sobie usmażę mięsko, bo mamy nie aż tak dużo Wiecie, chyba po prostu nie zginął od głodu. Więc ja sobie usmażę mięsko nasze. I dobra. Więc tutaj cyk i mamy sobie postawię, nie, no chyba wystarczy. No. I sobie niech usmaży. Ja może za ten czas znajdę jakąś owcę, ale tu nie ma owiec. Taki jest właśnie problem, że tu nie ma owiec. Więc, który jest godzina? Więc może po prostu nie zakończymy tego filmu, na pewno nie. Tylko może cię, jak przyjdzie noc, po prostu gdzieś zakryjemy pod ziemią. I może jutro zrobimy odcinek, albo nie. Lawa! Lawa! Lawa tam była, mama mia. I potrzebujemy jakiejś owcy albo świnki. A ty? Mamy! Wyrzućmy. Mamy dwa żelazka, to też całkiem dobre. Ja... Kurde, już zachodzi. A ile ten odcinek trwa już? A, 10 minut. No ten odcinek będzie trwał tak 12 minut czy coś takiego. I dobra, weźmy sobie to. Będzie taki mini odcinek, taki pierwszy taki mini odcinek z Minecrafta. Ja sobie może pójdę na dół, bo się boję, że spadniemy do jakiejś jaskini. O nie! Zginę tu. Jak tu chyba zejdę. Mam nadzieję, że nie. Dobra. I tutaj się po prostu... Ej, tu jest iglo. Iglo mamy. O nie, tu jest mały niedźwiadek. Dobra, ja cię po prostu... O, tutaj zakryję. I mam nadzieję, jak na dzisiaj cię wam podobał ten odcinek. I subskrybujcie ten kanał i lajkujcie też oczywiście. Polecimy po 1000 subów i mam nadzieję, że ten odcinek wam się jak najbardziej podobał. Pa, pa!